Serdecznie Państwa witam. Witam także moich znajomych i kolegów, koleżanki, cześć. Witam także moich uczniów i jeszcze raz i uczennice. Jeszcze raz gratuluję zdania egzaminu semestralnego, a także gratuluję tym uczniom, którzy zdali egzamin semestralny, których prowadziłem na pierwszym semestrze 2 lata temu. Dziś zgodnie z zapowiedzią będę mówił o stanach nadzwyczajnych, w oparciu oczywiście o konstytucję, tak? Czym są stany nadzwyczajne, czym się charakteryzują i jak ogólnie, jakie są wprowadzane środki w momencie, kiedy taki stan, środki prawne naturalnie, kiedy stan nadzwyczajny wchodzi w życie. Jest to opisane oczywiście w Konstytucji Rzeczypospolitej. Wiadomo, że muszą być, ten taki stan nadzwyczajny wiąże się także z wprowadzeniem stanu prawnego i ten stan nadzwyczajny i wszelkie środki prawne obowiązują albo na całości terytorium kraju, albo na części. I jakie wydarzenia mogą spowodować, że w państwie polskim władza nie może już w całości kontrolować tego, co się dzieje, kontrolować ogólnej sytuacji i kiedy zostaje zmuszona do wprowadzenia stanu wojennego, nadzwyczajnego, klęski żywiołowej i tak dalej. Ja już pomijam sytuacje, które miały gdzieś miejsce, jak na przykład w reżimie komunistycznym, gdzie stan wojenny został wprowadzony w ogóle niesłusznie, ale był także pogwałceniem obowiązującego prawa, także konstytucji PRL. Mówię o tym, kiedy jest takie uzasadnienie i jak to odbywa się w normalnej sytuacji, tak jak w normalnej sytuacji prawnej, kiedy nie ma jakiegoś reżimu, czy nie ma autokratycznych rządów, tak? Więc wszelkie takie uregulowania i przepisy są w ustawie zasadniczej, czyli w Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. I konstytucja, jak jeszcze przypomnę, ona już została wprowadzona w życie w 1997 roku z późniejszymi zmianami. Do czasu od upadku komunizmu do czasu wprowadzenia tej konstytucji, czyli od 1989 roku i w ogóle już kiedy upadł system komunistyczny, zastępczo stosowano przepisy konstytucji przedwojennej, no bo trudno, żeby była konstytucja PRL. Więc zacznijmy od artykułu 228.
Pozwolę go sobie przeczytać. W sytuacjach szczególnych zagrożeń, jeżeli zwykłe środki konstytucyjne są niewystarczające, może zostać wprowadzony odpowiedni stan nadzwyczajny, stan wojenny, stan wyjątkowy lub stan klęski żywiołowej. Stan nadzwyczajny może być wprowadzony tylko na podstawie ustawy w drodze rozporządzenia, które podlega dodatkowego podaniu do publicznej wiadomości. Zasady działania organów władzy publicznej oraz zakres, w jakim mogą zostać ograniczone wolności i prawa człowieka i obywatela w czasie poszczególnych stanów nadzwyczajnych, określa ustawa. Ustawa może określać podstawy, zakres i tryb wyrównywania strat majątkowych wynikających z ograniczenia w czasie stanu nadzwyczajnego wolności i praw człowieka obywatela. Działania podjęte w wyniku wprowadzenia stanu nadzwyczajnego muszą odpowiadać stopniowi zagrożenia i powinny zmierzać do jak najszybszego przywrócenia normalnego funkcjonowania państwa. W czasie stanu nadzwyczajnego nie mogą być zmienione konstytucja, ordynacje wyborcze do Sejmu, Senatu i organów samorządu terytorialnego, ustawa o wyborze prezydenta Rzeczypospolitej oraz ustawy o stanach nadzwyczajnych. W czasie stanu nadzwyczajnego oraz w ciągu 90 dni po jego zakończeniu nie może być skrócona kadencja Sejmu. Przeprowadzone referendum ogólnokrajowego, nie mogą być przeprowadzone wybory do Sejmu, Senatu, organów samorządu terytorialnego oraz wybory prezydenta Rzeczypospolitej, a kadencje tych organów ulegają odpowiedniemu przedłużeniu. Wybory do organów samorządu terytorialnego są możliwe tylko tam, gdzie nie został wprowadzony stan nadzwyczajny. I przede wszystkim, jakie mamy te rodzaje stanów nadzwyczajnych? Przed chwilą przeczytaliśmy, więc polskie prawo przewiduje takie trzy rodzaje stanów nadzwyczajnych, a więc przede wszystkim stan wojenny, tak? On jest wprowadzony na podstawie artykułu 229 ustawy zasadniczej Konstytucji RP. I kiedy to następuje? Pełny cytat. W razie wewnętrznego zagrożenia państwa, zbrojnej napaści na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej lub gdy z umowy międzynarodowej wynika zobowiązanie do wspólnej obrony przeciw agresji. Tak? Wprowadza ten stan wojenny prezydent, ale na wniosek rządu, czyli Rady Ministrów. I to może być albo na części terytorium Polski, albo też całości terytorium naszego państwa, tak? Z kolei stan wyjątkowy jest wprowadzany na podstawie artykułu 230 Konstytucji Rzeczypospolitej. I tutaj Jeszcze cytując. W razie zagrożenia konstytucyjnego ustroju państwa, bezpieczeństwa obywateli lub porządku publicznego, prezydent Rzeczypospolitej na wniosek Rady Ministrów może wprowadzić na czas oznaczony, nie dłuższy niż 90 dni, stan wyjątkowy na części albo na całym terytorium państwa. Przedłużenie stanu wyjątkowego może nastąpić tylko raz, za zgodą Sejmu i na czas nie dłuższy niż 60 dni. Prezydent podejmuje taką decyzję o wprowadzeniu stanu wyjątkowego i on w tym rozporządzeniu wyszczególnia, określa wszelkie powody, przyczyny wprowadzenia tego stanu, czasu trwania tego stanu i obszar, a także różne takie rodzaje ograniczeń wolności praw człowieka i obywatela. Oczywiście tylko takie, które dopuszcza ustawa, tak? Tylko i wyłącznie te. Natomiast kiedy już przyczyny wprowadzenia tego stanu wyjątkowego ustąpią, już ich nie będzie, tak? I wtedy po prostu wtedy przywraca się stan normalnego życia społecznego, normalnego działania, funkcjonowania państwa polskiego i w zgodzie z przepisami ustawy prezydent, oczywiście na wniosek Rady Ministrów, doprowadza do tego, że stan wyjątkowy zostanie zniesiony przed upływem tego czasu, na jaki go wprowadzono, czyli wprowadzono na jakiś określony czas, później już go nie ma. A kiedy prezydent wprowadza rozporządzenie o wprowadzenie tego wyjątkowego stanu albo też stanu wojennego, to oczywiście to rozporządzenie należy przedstawić oczywiście Sejmowi w ciągu takich 48 godzin od momentu podpisania. I wtedy Sejm zajmuje się niezwłocznym rozpatrzeniem, może też to uchylić większością głosów. Oczywiście musi być obecnych przynajmniej połowa tej ustawowej liczby posłów, tak? Oczywiście w naszym kraju zagrożenie na przykład bezpieczeństwa obywateli lub też porządku publicznego może spowodować, że zostanie wprowadzony stan wyjątkowy. Przejdźmy do artykułu 232 Konstytucji Rzeczypospolitej, czyli stanu klęski żywiołowej. I teraz cytat. W celu zabezpieczenia skutkom katastrof naturalnych lub awarii technicznych noszących znamiona klęski żywiołowej oraz w celu ich usunięcia Rada Ministrów może wprowadzić na czas oznaczony, nie dłuższy niż 30 dni, stan klęski żywiołowej na części albo na całym terytorium państwa. I przedłużenie tego stanu może nastąpić za zgodą Sejmu.
A więc jeżeli przeniesiemy to już do praktyki, to jeżeli na przykład dojdzie do jakichś wielkich, rozległych powodzi, pożarów, które pochłaniają mnóstwo terytorium, albo epidemii, z czym mieliśmy niedawno <laughs> do czynienia, albo też są jakieś duże zanieczyszczenia przemysłowe, skażenia i one tutaj na obszarze albo części całości terytorium naszego kraju są i dotykają tą ludność, no bo wiadomo, trudno, żeby było inaczej, to wtedy istnieją już przesłanki do wprowadzenia stanu klęski żywiołowej, tak? I tutaj mówiliśmy o tych wyjątkowych stanach, które działają na gruncie naszego państwa. One są oczywiście, występują także te stany w różnych systemach prawnych i w systemie, w którym my jesteśmy, prawa stanowionego, kontynentalnego, ale także w systemach, które różnią się od naszego, jak systemy autorytarne. I jeżeli mamy system autorytarny, to i działa to tak, jak na przykład w Chinach komunistycznych, gdzie w czasie pandemii nie pytano obywateli o zgodę, tam nie ma swobód demokratycznych, przyspawano im drzwi, także nie mogli wychodzić. Inaczej to wygląda.